Trochę o nowej ofercie serwisu BitPanda, w którym możemy zyskać nawet 200 euro w postaci darmowych akcji, ponieważ otrzymamy je za darmo. Właśnie z serwisu BitPanda. Jest to podobna promocja do tej, która była jakoś 3 miesiące temu od Trading 212, platformy inwestycyjnej do zakupu właśnie akcji ułamkowych oraz ETF-ów. I tak samo w tym przypadku robi BitPanda. Od 1 kwietnia wprowadza nową platformę, która się będzie nazywała BitPanda Stocks. No i aby zdobyć te 200 euro, maksymalnie 200 euro, minimalnie 5 euro, należy wykonać kilka prostych kroków. Pierwszy to należy założyć konto na BitPanda ze specjalnego linku. Link znajdziecie w opisie tego filmu lub na stronie LatwyZysk.pl. Wystarczy kliknąć załóż konto w BitPanda, następnie zacznij teraz i tutaj wybieramy BitPanda. Ja akurat już mam konto, dlatego tutaj nie pokażę Wam, jak się zarejestrować, ale rejestracja jest prosta. Podajemy swoje dane osobowe, następnie weryfikacja za pomocą dowodu osobistego. No i po poprawnej weryfikacji musimy zrobić depozyt, tak? Wybieramy tutaj później depozyt, euro, no i minimum jest 25 euro trzeba wpłacić, aby móc uzyskać tą akcję od 5 do 200 euro. Najszybciej wpłacimy za pomocą karty Visa lub Mastercard, tylko musimy zwrócić uwagę na to, że jest tutaj opłata 1,50%, czyli musimy wpłacić trochę więcej, żeby ta całkowita wpłata była 25 euro. Przelew SEPA jest darmowy, ale zajmuje od 2 do 3 dni roboczych. Dodatkowo możemy też otrzymać 5 euro za rejestrację właśnie z tego linku polecającego ode mnie, który jest na stronie LatwyZysk. I aby otrzymać to 5 euro, to jest gwarantowane, należy zrobić ten depozyt 25 euro, czyli jak już go zrobimy, a następnie kupić za te 25 euro jakąś kryptowalutę. Możemy kupić kryptowalutę BEST, jest to token od właśnie portalu BitPanda lub jakąś inną. Oni tutaj mają różne kryptowaluty, Bitcoin, Ethereum i tak dalej. To, co kupimy, to zależy od nas. Po kupieniu możemy z powrotem zamienić te zakupy na euro, ale nie musimy, możemy zostawić w kryptowalutach. No i to jest 1. 5 euro otrzymujemy za rejestrację, depozyt i kupno kryptowaluty. Później otrzymujemy akcje od 5 do 200 euro. No i to najpóźniej otrzymamy do 27 maja. Tak, według regulaminu, który znajdziecie na stronie BitPanda, do 27 maja to otrzymamy, bo do 13 maja jest koniec promocji. Nie mogę teraz tutaj znaleźć. Ok. No i od 13 maja mają 14 dni roboczych, aby został wypłacony ten gratis w postaci akcji. Ok, i tutaj na stronie jeszcze nie wspomniałem o tym, jest możliwość otrzymania kolejnego bonusu 5 euro za wykonanie quizu. Quiz znajdziemy, jeśli przejdziemy na główną stronę Bitpandy, a następnie wejdziemy w opcję Akademia. Tak, możemy uzyskać 5 euro wypłacane w kryptowalucie BEST, tej kryptowalucie od BitPanda. Klikamy Start Learning. Następnie oglądamy tutaj te lekcje, które mają, lub później je oglądamy w trakcie rozwiązywania quizu. Check your knowledge. Ok, no i tutaj ja akurat już to ukończyłem, ale dla osób, które dopiero założyły konto, tutaj będzie quiz. Po rozwiązaniu quizu otrzymamy dodatkowe 5 euro. Czyli podsumowując, otrzymujemy 5 euro gwarantowane za rejestrację z reflinka, 5 euro za wykonanie quizu, też jest gwarantowane, no i akcje o wartości od 5 do 200 euro. Tutaj nie wiadomo dokładnie, ile otrzymamy, może to być 5, 20 lub 200 euro. No i szanse na wygranie Tesli. To tyle. W razie pytań zapraszam do kontaktu na Facebooku, na grupie na Facebooku. Akcja trwa do 13 maja. Najlepiej założyć konto już teraz i mieć to z głowy. Nie jest to żadna porada inwestycyjna, ja tylko przedstawiam, jakie możliwości oferuje BitPanda. Każdy robi to na swoje własne konto. Jeśli Ci pomogłem, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. O takich promocjach będę częściej informował. Dokładną instrukcję znajdziesz na stronie LatwyZysk.pl. Tam wszystko jest też opisane. Dzięki i zapraszam po więcej promocji na stronę łatwyzysk.pl.